Wielmożni kapłani, szanowni państwo, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To wielka rzadkość zaczynać konferencję przez pozdrowienie Trójcy Świętej. Ale zebraliśmy się w miejscu, w auli Papieskiego Wydziału Teologicznego we Wrocławiu, gdzie to jest priorytet, tak przywitać zebranych. Chciałbym w tym momencie złożyć najserdeczniejsze podziękowania i wielkie Bóg zapłać honorowemu patronowi naszej konferencji, księdzu rektorowi, profesorowi doktorowi habilitowanemu Andrzejowi Tomce, za to, że pozwolił zorganizować konferencję na temat pod tytułem Ideologia gender zagrożeniem dla człowieka. Dla nas, siedzących tutaj, nie ma żadnej wątpliwości, że to jest wielkie zagrożenie. To jest naruszenie porządku ustalonego przez samego Boga. Studentom swoim mówię, że gdy Bóg stworzył Adama, to powiedział, nie jest dobrze. A wcześniej, gdy cokolwiek stwarzał, każdego dnia, to jest napisane w Księdze Genezis, i widział Bóg, że było dobre. A po stworzeniu Adama nie jest dobrze mężczyźnie być samemu. Uczyńmy mu towarzyszkę życia. I stworzył Ewę.
I co jest dalej napisane? I stworzył Bóg człowieka. Mężczyzną i kobietą stworzył go. Czyli człowiek jest wtedy, gdy jest mężczyzna i kobieta. Żadne dwie Ewki, żadnych dwóch Adasiów i żaden inny układ. To na wstępie daję Państwu ja, jako przewodniczący dzisiejszych obrad, pod rozwagę. Nie mogę długo mówić, chociaż studenci, którzy słuchają moich wykładów, wiedzą, że mówię dużo. A czy dobrze, to już oni oceniają. Natomiast na wstępie teraz chciałbym bardzo serdecznie przywitać naszych prelegentów, a zarazem gości, którzy przyjechali do nas, żeby podzielić się swoją wiedzą z nami. Bardzo serdecznie witam księdza profesora, doktora habilitowanego Pawła Bortkiewicza, księdza doktora Henryka Łuka, Łuczaka, salezjanina. Potem jako osoby, które będą referowały w dniu dzisiejszym, będę więcej przedstawiał. Teraz tylko ograniczę się do nazwisk. Natomiast tutaj w tym momencie chciałbym przedstawić i przywitać kolejną osobę, księdza kanonika Stanisława Dragułę, kapelana wielu instytucji, bo to jest człowiek instytucja. Tydzień temu organizowałem, współorganizowałem także konferencję Znak Rodła, siedemdziesiąta szósta rocznica uchwalenia praw Polaków na kongresie w Berlinie pod okiem samego Hitlera. Mniejszość polska w Niemczech uchwaliła pięć praw Polaków. To było niezwykłe. Niezwykłe wydarzenie. siedemdziesiątą szóstą rocznicę szóstego marca w ubiegłym tygodniu obchodziliśmy także tutaj w tej sali i wspominam dlatego, że ksiądz Stanisław także był obecny jako kapelan rodziny Rodła, a tu jest kapelanem Polskiego Gniazda.
Także gdybym jeszcze miał wymienić instytucje, których jest kapelanem, to by było bardzo, to była bardzo długa lista. Dziękujemy księdzu za przybycie tutaj. I także za to, że celebrował w naszej intencji mszę świętą dzisiaj w katedrze. To jest wielki dar. Witam serdecznie pana posła, profesora doktora habilitowanego Mariusza Oriona Jędryska. Pan profesor jest posłem, a oprócz tego jest profesorem zwyczajnym na naszym Uniwersytecie Wrocławskim. Jest inicjatorem poszukiwań gazu łupkowego w Europie. Pierwsza inicjatywa w Europie. Druga po Stanach Zjednoczonych. Najmłodszy profesor z grona wszystkich geologów w Polsce. Nie ma młodszego. A rozważmy to także, że profesorem już jest od dziesięciu lat. Nie ma następcy. Trzeba wychować, panie profesorze. Musimy. Są następcy, tylko jeszcze bez tytułów. Witam bardzo serdecznie pana magistra Mirosława Strumińskiego z Krakowa. Na pewno będzie pan doktor Zbigniew Hałat. Jeszcze nie zdążył. Już jest? Już zdążył dojechać. Jest mi bardzo miło. Nie zdążył. Wczoraj słyszałem pana wypowiedź w Radio Maryja. Tak, a propos dzisiejszej konferencji się ucieszyłem, że zagwarantował pan przed całym światem, że na pewno będzie we Wrocławiu. I wiem nawet, o czym będzie pan mówił, bo wczoraj też pan o tym mówił. Także bardzo się cieszymy, że pan już przybył. Oczywiście ma przybyć także pani poseł Beata Kempa, pan poseł Jacek Świat. Miło mi. Nim rozpoczniemy pierwszy wykład, to ja chciałbym udzielić głosu obecnemu tutaj panu posłowi profesorowi Mariuszowi Orionowi Jędryskowi, który nie może tutaj być dłużej na tej konferencji, a chciałby także zabrać głos i no, kilka słów skierować do nas. A chciałbym jeszcze Państwu powiedzieć, że w naszym dzienniku, który Państwo możecie wziąć bezpłatnie, na ostatniej stronie jest artykuł pana profesora, widzę podpis, Mariusz Orion Jędrysek, pod tytułem Eksperci polityczni, demokracja kupy. Szokujący tytuł, I po słowach pana profesora, który się spieszy, ja odczytam także list księdza dyrektora, ojca doktora Tadeusza Rydzyka, także do nas na dzisiejszą konferencję przeznaczony. Bardzo proszę, panie profesorze.
Wielebni księża, szanowni państwo, przepraszam, że nie będę mógł być na całej konferencji, ale to właśnie ze względu na rodzinę, moją własną rodzinę i gender, bronienie gender właśnie w tej mojej rodzinie. Poseł, który pracuje wiele dni w tygodniu, następny tydzień znowu w Sejmie, po prostu jest uroczystość rodzinna, na której, na której po prostu muszę być. Już rodzina wyjechała wczoraj, ja muszę do nich te kilkaset kilometrów dojechać, więc wybaczą państwo. Ale proszę Państwa, ta konferencja to jest bardzo ważna i mam nadzieję, że ona będzie jednoczyła ludzi. Tutaj, co pan profesor również powiedział, jest, jest kluczowym to, żeby rodzina była rodziną, że to jest związek mężczyzny i kobiety, tworzący razem gatunek ludzki człowieka w sensie ciała i duszy. Ja staram się od tej drugiej strony zapewnić materialną siłę naszemu społeczeństwu, społeczeństwu temu, które no, prze, przedłuża i które powoduje, że my jesteśmy właśnie ludźmi, ludźmi w Bogu. Tutaj jest z nami Jacek Świat, poseł, mój osobisty przyjaciel i, i, i którym razem biuro mamy w jednym dosłownie pomieszczeniu i który jest jedynym tutaj członkiem Komisji do Spraw Społecznych i Rodziny, więc z pewnością jego głos jest tutaj kluczowy, bo tylko komisja ma istotne znaczenie w kierowaniu i sprawowaniu prawa, potem tworzenia prawa w Polsce. Proszę Państwa, ja serdecznie dziękuję za to, że, że, że mogłem tutaj być. Róbcie takie konferencje i błogosławieństwa Bożego Wam życzę, żebyście mieli siłę tworzyć nasze po prostu normalne polskie społeczeństwo. Mnie można, o, ja jestem profesorem, ktoś tutaj powiedział, że dość młody, może i tak, ale mnie można o wszystko posądzić, tylko nie o to, że jestem nowoczesny. Ja nie jestem taki nowoczesny, żeby gardzić tym, co stworzył Bóg. Szczęść Boże wszystkim, trzymajmy się razem i, i dążmy razem do zwycięstwa. Dziękuję.
A ja, proszę państwa, siedząc tutaj w czasie przemawiania pana profesora, otworzyłem książkę otrzymaną od pana profesora przed dzisiejszą konferencją. Mariusz Orion Jędrysek, Zielone Wyspy. I chciałbym państwu Proszę? Ziel... Ach, przepraszam, widmo, tego nie widać tutaj. Ach, bo to jest widmo, widmo Zielonej Wyspy, no tak. Faktycznie to jest tak napisane tutaj prawie, że nie widać. Otóż, proszę Państwa, na stronie czterdziestej dziewiątej jest wiersz pana profesora Granice. Pozwolę sobie przeczytać dwie zwrotki, bardzo aktualne do, to, do tego wszystkiego, co się dzieje, do tego wszystkiego, co jest przedmiotem naszych obrad. Wiersz ma tytuł Granice. Gdy w chorej ojczyźnie Polak w biedzie jęczy, gdy dzieci zabite przedmiotem czynione, gdy w fekaliach flaga umazana w tęczy, nie, krzyczę, są granice, to niedozwolone. Gdy media w wrażych rękach łżą naród skłócają, gdy prawo jest po to, by łamane było, gdy niesprawiedliwość dzierży władzę całą, nie, krzyczę, są granice, by się lepiej żyło. Tak? Czy pan profesor chciał, czy pan profesor jeszcze chciałby coś dodać?
Proszę. Zaczynamy tak mówić, to ja bym proponował, bo jesteśmy jednak w miejscu, gdzie jest sakrum i ja bym dokończył to, co pan profesor zaczął. Gdy w Polsce szkoła przeciw Polsce uczy, gdy Kościół zohydzany, bo broni wartości, gdy Polak poniżany po świecie się włóczy. Nie, krzyczę, są granice nieprzyzwoitości. Gdy za kilka srebrników złoża ziemię dane, gdy zdrajcy oprawcy drwią z ofiar w bogactwie, gdy wojsko, kultura, przemysł zmarnowane. Nie krzyczę, są granice w żabczańskim plugastwie. Proszę Państwa, nie dajmy się, po prostu nie dajmy się tej... I Państwo, nie, nie mogę tego powiedzieć.
Proszę Państwa, teraz ciąg dalszy jeszcze słowa wstępnego. Chciałbym powiedzieć, że organizatorami dzisiejszej konferencji są dwie instytucje. Jedną instytucją jest Stowarzyszenie Oświaty i Wychowania, którego to stowarzyszenia jestem prezesem i stąd stoję tutaj przed, tą, przed Państwem przy tej mównicy, oraz Fundacja Polskie Gniazdo, której przewodniczącym Rady Fundacji jest pan Jerzy Ziomek, także obecny tutaj. I te dwie instytucje, stowarzyszenie i fundacja, podjęły się zorganizować dzisiejszą konferencję, pierwszą we Wrocławiu, na temat gender. Chciałbym teraz przejść do listu, jaki ojciec doktor Tadeusz Rydzyk, redemptorysta, założyciel i dyrektor Radia Maryja, skierował do nas, do organizatorów i do wszystkich uczestników. Drodzy przyjaciele, bardzo dziękujemy za każdy znak apostolskiej gorliwości. Ta gorliwość jest wielką radością samego Pana, którego miłość głosimy. Gorliwość tych, którzy chcą być podobni do ewangelicznego siewcy, jest radością i nadzieją Kościoła i Ojczyzny. Obecnie bardzo cieszymy się z organizowania wykładów, spotkań, debat, teraz zwłaszcza na temat zagrożeń ideologii gender, wprowadzanej nie tylko na uczelnie, do szkół, ale nawet do przedszkoli, by wynaturzyć jeszcze niewinne dzieci. Bóg zapłać za to. Kochani, urządzajcie te wykłady, spotkania, debaty w miastach i wioskach. Poruszcie wszystkich rodaków, bo problem jest bardzo poważny. Ideologia gender, jeśli zwycięży, zrobi więcej krzywdy ludziom i narodom niż komunizm. Tak powiedział Ojciec Święty Benedykt szesnasty. Sytuacja jest więc bardzo poważna. W ten sposób działając, poruszając umysły wszystkich ludzi, całą Polskę, ratujcie przyszłość każdego. Bóg zapłać. Ojciec doktor Tadeusz Rydzyk.